Witamy wszystkich kolegów hodowców oraz koleżanki hodowczynie, w szczególności uczestników wspólnego gołębnika Giewont. Jak widać, znajdujemy się na Giewoncie i tutaj chciałem kilka słów powiedzieć o gołąbkach, bo troszkę koledzy pytań już zadają, pytają co i jak, więc chciałem tutaj wszystko wyjaśnić. Jak widzimy, gołębniki już mamy prawie pełne, jeszcze tam kilku hodowców ma dosyłać gołąbki. I tak, spis gołębi, są też pytania co jak. Jak widzicie, hodowcy, jest sporządzona lista przyjętych gołębi. Część gołębi z boksu, która została oblatana, zrobiliśmy wstępną weryfikację, policzyliśmy gołąbki, sprawdzaliśmy, kilka tam nam odleciało, no ale dosyć fajnie obeszło się te obloty. I tak jak mówię, no, chciałem kolegom tutaj wyjaśnić, no na razie, jak widzą hodowcy, skupiamy się cały czas na przyjmowaniach gołębi, oblataniach, szczepieniach, kuracjach, wszystkich. Po zakończeniu tych wszystkich rzeczy, przyjmowania, będziemy po prostu wszystkie gołębie, które oblatane, tipesować i wtedy będziemy wprowadzać na stronę. Na razie jest ta lista przyjęć, ale już to tipesowanie chcemy zacząć po zakończeniu, ponieważ te gołębie też lata pierwszy, drugi, trzeci boks i gołębie się mieszają. Gołębie mogą sobie przechodzić z boksów do boksów, żeby nie narobić jeszcze większego zamieszania, to wstrzymaliśmy się z tym tipesowaniem aż do momentu, kiedy cały gołębnik będzie nam ładnie latał i wtedy sobie tipesujemy. Myślę, że to w kilka dni zrobimy i wtedy będą wszyscy mogli wiedzieć, czy gołębie mają, nie mają i sobie wtedy sprawdzamy. Brakuje nam gołąbeczków, no to wtedy dosyłamy bezpłatnie do 25 czerwca, może nawet do 30 te wymianki. Zobaczymy, w jakim czasie po prostu zrobimy to wszystko tipesowanie. A tak jak wspomniałem, teraz cały czas skupiamy się na tej robocie, żeby po prostu te gołębie jak najlepiej utrzymać w zdrowiu, w formie, poszczepić, porobić obloty i to wszystko. Ja wiem, że niektórzy się może denerwują, że tam pięknie, ładnie spisy nie są kolorowe, nie migające i nie wiadomo jeszcze jakie. No tak jak mówię, no na razie skupiamy się na tej pracy z gołąbkami, później skupimy się na tym. Myślę, że to jest ważniejsze, żeby teraz te gołębie utrzymać, poszczepić, zaklimatyzować, oblatać i na tym się właśnie skupiamy. Także na spokojnie, koledzy, wszystko będzie. Te gołębie, które są, latają, na pewno tu będą. Ja wiem, że może serce, dusza, jak to się mówi, jest spokojniejsza, jak gdzieś tam się widzi. No ale tak jak mówię, zrobiliśmy tą listę tych przyjęć. To jest dostępne na stronie, wchodząc na naszą główną stronę, w zakładce wydarzenia jest ta lista dostępna. Co prawda ona jest sporządzona 10 była maja. Spróbujemy ją teraz gdzieś około 20 maja znowu zaktualizować, pouzupełniać tak, żeby hodowcy też widzieli. Myślę, że w miarę możliwości Jak nam czas pozwoli, będziemy starać się, żeby to wszystko ogarnąć. Koledzy, tu chciałem wam pokazać karmy, na których właśnie karmimy gołąbki. Tak wygląda przygotowana karma z dodatkiem jęczmienia. Używamy karmy firmy Mrowca. Tu jest karma proteinowa. To jest taka dla młodszych gołębi. Mamy też karmę tak zwaną setkę z groszkami. Jest dużo groszków. I tą karmę dołączamy. Troszkę też lekkostrawnej dodaję, bo jest troszkę kukurydzy i drobnych takich nasionek, znaczy tych lekkostrawnych, ryż, pady. No i oczywiście dodatek jęczmienia. Cały czas dokładamy jęczmień. W tym roku naprawdę udało się nam dorwać przepiękny, normalnie jak ryż pady. Piękny, żółty, super jęczmień. Także tymi dodatkami, no to zioła to już nie będę powtarzał, kiedyś Krzysiek był, więc to wszystko koledzy już znają. Posypki od Arka Koniecznego, nie tylko, też od kolegi Bryniarskiego używamy posypki od Adriana. Też nam tu przywiózł na próbę, testujemy, posypujemy. Dosyć fajnie to hula. Ta posypeczka. Produkty firmy Paloma. To też mamy od sponsorów. Akurat to bardzo fajne środki. Super się to u nas spisuje. I tak to wygląda u nas karmienie. Tak jak my tu przed chwilą widzieli, tu już są gołąbki te starsze, te już są poszczepione, mają wszystkie szczepienia zrobione. Praktycznie tu już są już boksy pełne, tutaj jeszcze przyjmujemy do ostatniego boksu. Też mamy już część gołębi poszczepionych. Wszędzie są zamontowane te piętrowe karmiki podokładane, także myślę, że dostęp do karmy, wody wszystkie gołębie mają. Tutaj jest trzeci boks, ten już też pomału będzie latał teraz. Gołąbki poszczepione, tu jest jeszcze najmniej tych gołąbków, tu ich nie jest wiele, ale jeszcze myślę, że tam hodowcy podosyłają, także myślę, że w tym roku raczej już prawie pewien jestem, że ta pula będzie pełna, ponieważ widzę już po ilości przyjętych gołębi. No i jeszcze koledzy dzwonią, tam dosyłają. Już praktycznie jesteśmy na końcówce przyjmowania. No i fajnie to wygląda. Bardzo chciałem wszystkim podziękować za zaufanie, że wybrali nasz gołębnik. Myślę, że tak jak co roku będziemy dokładać wszelkich starań, aby kolegów nie zawieść. No a czas pokaże, co będzie. No na razie jest, uważam, dobrze.
Jak to mówić, odpukać w niemalowane, oby tak dalej, oby to wszystko szło tak jak idzie, to myślę, że na razie jestem jak do tej pory zadowolony. Także pozdrawiam wszystkich i proszę o wyrozumiałość, naprawdę będziemy to wszystko na bieżąco robić. Spisy, nie spisy, wszystko będzie, także proszę się nie denerwować, wszystko jest, jak myślę, pod kontrolą i tak jak mówię, skupiamy się na przyjmowaniu, także to robimy. Pozdrawiam wszystkich kolegów hodowców, dobry lot.